Witam serdecznie. Tym razem i kolejnym razem chciałbym zaprezentować sterownik do kontroli na przykład naczepy lub przyczepy zasilanej napięciem dwanaście lub dwadzieścia cztery wolty w zależności co podepniemy pod styki e, przekaźników. E, jest to układ przeznaczony pierwotnie pod punkty diagnostyki lub kontroli lub punkty serwisowe naprawy naczep lub przyczep. Zadaniem tego układu jest aktywowanie poszczególnych świateł lamp w celu ich weryfikacji, czy działają. Mamy do dyspozycji przyciski. Tak, oczywiście stosujemy tu przyciski takie stricte e, przemysłowe. Tak, ja mam akurat do testów mam dip switche. Mamy główną płytę e, sterującą, e, wyjścia na przekaźniki sterujące. E, Styki przekaźników są bezpotencjałowe, czyli co pod nie podepniemy, to nam wyjdzie. Jeżeli podepniemy dwadzieścia cztery wolty na przyczepę, to będzie dwadzieścia cztery, jeżeli podepniemy dwanaście, tak możemy mieć jakiś hebel, tak, który możemy przyłączyć, to wtedy będzie dwanaście woltów. Ja mam tu w celach testowych podpięty buzer, tu możemy podpiąć jakiś sygnał dźwiękowy od przyczepy, od naczepy, taki, który będzie dawał sygnał na całą halę, gdzie będzie można włączyć tryb testowy, który po kolei będzie wykonywał po kolei czynności, na przykład kierunkowskaz, pozycję, hamulec, obrysówki i światła e, dodatkowe. Ok, więc żeby nie, przez, nie przeciągać, wciskając przycisk, e, dioda sygnalizuje teraz e, pracę przekaźnika. A, ok, dobra, już wiem, w czym jest błąd. Błąd zweryfikowałem i naprawiłem, podłączyłem pod układ dwanaście woltów. Dlatego przekaźnik mi nie klikał, dioda świeciła, eee, bo napięcie było zbyt niskie, na przekaźnik dostawał na cewkę zbyt niskie napięcie i nie klikał. Więc jeszcze raz. Mamy kierunkowskaz jeden, wciskamy i puszczamy, i kierunkowskaz drugi. Pozycja jedna strona, pozycja druga strona, E, na przykład e, hamulec, światło cofania, e, obrysówki. Tu widać? Widać w kamerze. Oj, tego nie wyłączyłem. E, światła dodatkowe. E, z tego co wiem, przy naczepach jest jeszcze jedna sygnalizacja, którą można użyć e, jako coś w stylu świateł awaryjnych. Nie wiem, jak to dokładnie się nazywa, ale to może być, tak? I częstotliwość jest mniejsza od kierunkowskazów. Tak? I to jest ostatni, dziewiąty kanał. E, ostatni przycisk aktywuje tryb automatyczny. Wtedy, gdy e, go włączymy, możemy iść i obserwować, jak poszczególne lampy e, czy działają, czy są uruchomione, aktywne, czy nic nie jest uszkodzone lub e, przepalone. Sygnał dźwiękowy. Mamy czas na przykład na przejście do tyłu, żeby sprawdzić, czy są kierunkowskazy. Mamy kierunkowskaz jeden. Kierunkowskaz drugi, sygnalizacja na zmianę. Pozycja jedna. Pozycja druga. Sygnalizacja świateł na przykład wstecznego. Hamulec. Światła dodatkowe. Obrysówki i światła awaryjne dodatkowe są osobno aktywowane, ponieważ jest to element dodatkowy, co może być, jednak w większości nie ma. Tak, dlatego tu mamy te dwa dodatkowe e, przyciski. E, układ wykonany na zamówienie e, z konkretnym przeznaczeniem, który przedstawiłem. Układ jest dostępny do zamówienia drogą mailową. Wszystko jest w opisie pod filmem. Telefon kontaktowy do mnie pięćset dwa osiemset dwanaście sześćset siedemdziesiąt pięć. Jest możliwość również zakupu na koncie Allegro. Koniecznie zasubskrybuj mój kanał i mile widziane z dzwoneczkiem, żebyś był na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami. Pozdrawiam, Grzesiek.